Zobaczcie sami.
O tak kocham kopać wciąż.
Tam, gdzie tych klejnotów blask. Kocham też kopalnię mą.
Kocham kilof, młot i kask, kop, kop to jest.
Mówiłem.
To prawda, umie śpiewać tylko pod prysznicem.
Zaraz, zaraz, już łapię.
Co? Pewnie katar, tak jak ja.
Gomorku, idź z Gabciem powiedzieć drewniakowi, że Nieśmiałek jest w drodze.
Przecież widziałeś, że nie umiem.
Spokojnie, Nieśmiałku. No dalej, biegnijcie.
Mędrku, doceniam to, że chcesz mi pomóc, ale uwierz mi, ja nie dam rady tego zrobić.
Przecież wierzę ci, Nieśmiałku, ale teraz chciałbym, żebyś to ty uwierzył mnie.
Czy ty naprawdę wiesz, co robisz?
A czy kiedykolwiek się na mnie zawiodłeś?
A! O! Niejednokrotnie.
O, <laughs> w takim razie oby teraz poszło mi lepiej.
To koniec! Nieśmiałek wcale nie dotarł! Będę musiał teraz im wszystkim powiedzieć, że koncert jest odwołany! Jestem po prostu kompletną porażką!
Czekaj! Nieśmiałek zaraz będzie.
Że co?
Jest już w drodze, musisz grać na zwłokę!
Grać na zwłokę? Ale ja nie umiem na niczym grać! Hmm.
O nie. Stąpając stopami stukamy na raz.
Klikamy hołubce oberki na czas.
Dajesz drewniaku, wywija raz, dwa. Na zwłokę tak właśnie się gra. Tarara, szalala, tyriri, bam.
Czy aby nasz taniec podoba się wam?
I choć wygodniejsze gdzieś buty się ma. Na zwłokę tak właśnie się gra. Na zwłokę tak właśnie się gra.
Dobra robota, chłopaki!
Gdzieście się podziewali?
Musieliśmy zaczekać, aż Mędrek skończy.
Co skończy?
Zaraz zobaczysz.
Nieśmiałek już jest?
Właśnie wchodzi na scenę.
Przecież on się boi publicznych występów. Jak on to zrobi?
Zaraz zobaczysz.
Co zobaczę?
Zaraz zobaczysz.
Panie i panowie, powitajcie naszego specjalnego gościa, Nieśmiałka!
Potwornie się boję. A co jeśli nawalę przed taką publicznością?
Wierzymy w ciebie, Nieśmiałku. I królowa też w ciebie wierzy.
O, no dobrze. Spróbuję. I raz, dwa, trzy, cztery.
Chcę dla ciebie kopać wciąż, zagłębić się w twych oczu blask, mm, wydobyć z siebie głos, lecz nieśmiałość mą dobrze znasz, by rzec ci: skarbie, kocham cię. Hej, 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 a kiedy ci to powiem i tych wysłuchasz słów, poczuję bum tarara, tarara bum. Baby, kocham cię. Baby, kocham cię. Baby, kocham cię. Baby, kocham cię. Mego serca królową, chcę być asem twym. Będę ochraniał cię jak diament, co zawsze jasno lśni. Bądźmy najlepszą z par, nie będę się śpiewać bał. Mego serca królową, chcę być blisko tu. Zrób rycerzem mnie, baby, jestem cały twój. Siły mam, by zakręcić wreszcie kran i śpiewać za dwóch.